Zsiadłe mleko to produkt mleczny powstały z, ze świeżego krowiego mleka niepasteryzowanego w wyniku fermentacji mlekowej. Fermentacja mlekowa zachodzi dzięki bakteriom mlekowym, które znajdują się naturalnie w mleku.
Mleko po skwaszeniu oddziela się na dwie warstwy, gęstą i płynną nazywaną serwatką. Po schłodzeniu i wymieszaniu obu warstw uzyskuje się gotowe do spożycia zsiadłe mleko, które w kuchni polskiej podawane jest jako samodzielny napój lub do drugiego dania, na przykład z młodymi ziemniakami posypanymi koperkiem. Kolejnym produktem, w której występuje fermentacja mlekowa, są ogórki kiszone. Proces kiszenia polega na włożeniu ogórków do słoika lub jakiejś beczki, zalaniu ich wodą z solą i odstawieniu na parę dni. Dzięki temu cukry proste obecne w komórkach ogórka zostają przekształcone do kwasu mlekowego. Dzięki fermentacji mlekowej możemy ukisić praktycznie wszystko, od kapusty po nawet pomarańcze. Gdyby nie ona, żywność szybciej by się psuła, my nie moglibyśmy cieszyć się kiszonkami oraz nigdy na śniadanie nie zjedlibyśmy twarogu. Co roku podczas festiwalu kiszonek w Krakowie w Domu Fermentu przy ulicy Królowej Jadwigi możemy spróbować sfermentowanych specjałów z różnych zakątków świata oraz obejrzeć kiszonkową sztukę. Pamiętajmy zatem, by bakterii nie kojarzyć tylko z chorobami.